Cześć, tu Michał.
I Michał.
Dzisiaj zaprezentujemy Wam pierwszy odcinek recenzji sprzętu do football freestylu. Na pierwszy ogień pójdzie znana piłka znanej marki, która tworzy już od dawna sprzęt dla football freestylerów. Jest to piłka Monta Freestyler. Zapraszamy Was serdecznie.
Jest to bardzo dobra piłka dla początkujących. Sami z nią zaczynaliśmy. Pokażę Wam, jak ona się sprawuje w praktyce, a Michalix opowie o niej parę słów.
Ale może najpierw słów kilka o tym, skąd wzięła się ta piłka, ponieważ możliwe, że nie mieliście okazji nigdy w życiu widzieć jej w sklepie sportowym. Otóż jest to piłka holenderskiej marki Monta, która tworzy od lat sprzęt dla football freestylerów. Patronem tej marki jest być może znany Wam piłkarz Edgar Davids, który w trakcie swojej długiej kariery obskoczył naprawdę wiele popularnych klubów europejskich. Jednak może teraz trochę o samej fakturze piłki, ponieważ ta jest ciekawa. Piłka jest stworzona z jeansu, jest to piłka jeansowa, nie, słuch Was nie myli. Co więcej, charakterystyczne są te smoki, jest to symbol właśnie marki Monta. Tutaj jeszcze ciekawostka a propos rozmiaru. Piłka Monta wyznacza się specyfiką, jeśli chodzi o rozmiar, jest to rozmiar 4,5. Właśnie po raz pierwszy możecie się spotkać właśnie z tego typu rozmiarem. Zazwyczaj piłki mają rozmiary, skaczą o 1, czyli 1, 2, 3, 4. Najpopularniejsza oczywiście piłka meczówka tak zwana ma rozmiar 5. Tutaj macie rozmiar 4,5. Czy to dobrze? O tym zaraz powiemy, ale zaraz przejdziemy do właśnie wad i zalet. Na przestrzeni ostatnich lat pojawiało się naprawdę wiele różnych wersji tej piłki, przewijały się naprawdę ciekawe wzory, z których jednak firma czasami rezygnowała. Dzisiaj najpopularniejszą jest wersja pomarańczowa. Tutaj mam wersję poprzednią, czyli wersję czerwoną z białym smokiem, była popularna w czasach, kiedy ja zaczynałem grać freestyle football. Kupiłem tę piłkę w roku 2011. Teraz może jednak trochę o zaletach tej piłki. Polecamy ją przede wszystkim młodym i początkującym graczom, głównie ze względu na jej rozmiar, ale również na budowę jej, ponieważ zastosowanie jeansu sprawia, że piłka bardzo dobrze trzyma się jakiegokolwiek materiału, jaki na sobie macie, oraz zastosowanie materiału, z którego są zbudowane te smoki, nie wiem co to jest za materiał, sprawia, że także skóry bardzo dobrze się piłka trzyma, tak naprawdę klei się nogi, jakby zastosować super glue. Tak więc to są główne plusy tej piłki, natomiast trzeba jeszcze trochę dać łyżki dziegciu w tej beczce miodu. Nie możemy wlewać tej piłce, trzeba ją troszkę zhejtować. <laughs> Teraz jednak może trochę wad tej piłki, ponieważ ta również kilka ich ma i trzeba o tym mówić. Otóż na początek o wytrzymałości, ponieważ ta piłka mimo swojej sporej żywotności, trzeba powiedzieć, że ta piłka już troszkę wytrzymuje, jest tym faktem na przykład to, że nadal ją posiadam, mimo kilku lat grania nią. Trzeba powiedzieć, że wszystko zależy od tego, na jakiej nawierzchni będziemy nią grali. Otóż podstawą jest, żeby uważać na nawierzchnię. Najlepiej oczywiście byłoby grać nią na sali, ale oczywiście przez cały rok nie mamy dostępu do takiej. Tak więc uważajcie na wszelkiego rodzaju boiska, gdzie mamy naturalną trawę, wszelkiego rodzaju betony, ponieważ na betonie ta warstwa jeansów może Wam się zacząć zdzierać i to nawet szybko. Natomiast te smoki stracą już swój dawny blask, a chcemy, żeby nasza piłka była jak najczystsza, żeby lśniała. Dlatego polecamy myć ją po każdym treningu tak naprawdę. Gąbka, mydło, no i nasza piłka będzie jeszcze w miarę jakoś wyglądała. Kolejnym minusem jest fakt, że niestety to nie jest piłka taka sama jak idziecie do sklepu sportowego, kupujecie piłkę Adidasa, to nie jest piłka, którą będziemy mogli grać w piłkę nożną. Oczywiście możemy ją trochę pokopać, ale musimy się liczyć z faktem, że piłka być może się zniekształci, być może szybciej się zniszczy, być może szybciej się zetrze, tak więc to nie jest piłka do piłki nożnej, to jest piłka do football freestylu, więc na to musimy również uważać. A kolejnym, ostatnim minusem jest fakt, że pomimo dużej promocji marki Monta, ta jednak straciła trochę na znaczeniu w ostatnich latach w świecie freestyle footballu i również wielu profesjonalnych freestyle footballerów nie gra nią, zwyczajnie nią nie gra. Z tej piłki się z czasem wyrasta, jednak na początek to jest idealna piłka, którą możemy Wam polecić. Na sam początek Waszej przygody z football freestylem to jest właśnie punkt moim zdaniem obowiązkowy. Zarówno ja, Brzezik, jak i wielu innych znanych teraz football freestylerów zaczynało tą piłką lub nawet częściowo parę osób ufa tej marce i nadal nią gra, jednak jak muszę zaznaczyć, to jest spora mniejszość. Tak więc teraz przejdźmy może do podsumowania tej piłki. Otóż, o, widzę, Brzezik wraca z treningu. Jak tam, Brzezik, wrażenia po paru latach niegrania piłką Monta? No jak tam?
A wiesz co? Przypomniały mi się stare dobre czasy. Lecz mimo wszystko wolę zostać przy swojej piłce, ale jeśli jesteś początkującym freestyle'owcem, graj tą piłką.
Polecamy piłkę, jednak ocena ogólna, jaką wystawiamy ode mnie dla tej piłki, dla piłki Monta Freestyle, szósteczka.
Ja dam 6,5.
No i po zabawie mamy nadzieję, że troszkę Was przekonaliśmy, opowiedzieliśmy trochę obiektywnie o tej piłce. Mam nadzieję, że ktoś może się zdecyduje z początkujących graczy właśnie na zakup takiej piłki. Są dostępne cały czas na Allegro, można je kupić i dostać w Polsce, więc z tym akurat nie ma problemu. Tak więc, jeżeli Wam się podobał ten odcinek, pamiętajcie, zasubskrybujcie nasz kanał lub kliknijcie także przycisk lajka, to nam pomaga jakoś zaistnieć na tym naszym polskim YouTubie. Tak więc, jeżeli jesteście zainteresowani także making offem z tego filmu, zapraszamy. Gdzie zapraszamy? Gdzie zapraszamy na making offy?
Na Facebooka!
Na fanpage'a na Facebooku. No i teraz idziemy trenować.
Kliknijcie!
Idziemy trenować.
Idziemy hardzić!
Tak!
A rozgrzałeś się?
Nie!
Kurde!
Trzeba...
Zobaczcie na nasz poradnik, jak się rozgrzać.
Tak więc z okazji naszej pierwszej recenzji na kanale postanowiliśmy zorganizować dla Was mały konkurs. Do wygrania będzie piłka Monta Freestyler, dokładnie ta sama, którą mieliśmy okazję wziąć pod nóż w tym odcinku. Natomiast pierwszą rzeczą, jaką musicie dla nas zrobić, żeby konkurs w ogóle wystartował, jest uzbieranie 100 lajków pod tym filmem, tak więc do dzieła, liczymy na Waszą aktywność. Natomiast wszelkie dalsze informacje udostępnimy w specjalnym filmie przeznaczonym wyłącznie temu konkursowi. Dziękujemy Wam za uwagę, mamy nadzieję na dużą aktywność w tym konkursie i współpracę z Wami. Siemanko!